Siemano, z tej strony Mr. Babeczka, jest dzisiaj ze mną.
Chudy.
No i nagrywamy League of Legends.
Chodź do Mundo!
No i ja będę szedł Mundem pod tanka, a Chudy pójdzie szakiem pod...
AD. Nie, no AD. Chyba, no.
Jakby coś to nie jest żaden draft, ponieważ ja jeszcze nie mam 30 poziomu.
Witaj w Summoner's Rift.
Chudy ma 29, ja 23.
Jo, fajna
Więc to będzie chyba seria Nauczmy się grać w LoL'a. Nie wiem, czy ogarniamy Mundo, nie jestem tego pewna. Chyba mamy AFK, w przeciwnej drużynie jest Fiora, czyli mamy praktycznie przegraną. Chyba że nie ogarnia.
Oby.
Oby, oby. Przepraszam za katar i za to, że nie było filmów,
Chodzić gdzie chcieć!
ale jakoś nie miałem motywacji, ale lagi mnie jadą.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Yo, yo, za dużo lagi. Hej, hej, laczki. O, teraz mam 50 FPS-ów, to fajnie.
No i mamy Fiorę i WW. No, no.
Ekstra, no ekstra, no. Jak oni we dwóch użyją specjala, to już mamy deda.
Ekstremalizm normalnie to jest.
Wiem przecież. Ej, rzucicie jej w dziób tasakiem.
Dajesz.
Jop.
Jakiś... Ping.
Mundo iść tędy!
Ej, faktycznie, jak rzucę tasakiem, to mi dodaje życia.
No, rzuć.
Pojawiły się stwory.
Nie, nie ma już jej tam.
Nie. Jak trafisz, ale to daje ci życia.
To ty się tym, co pierwszy wziąłeś?
Ja zawrócę kosy.
Czyli co? Czyli to E?
No.
No to nice.
Chodź do Mundo!
Chyba że podstęp mogłem wziąć.
Nie, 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 nie. Kurde, gdzie ta Fiora jest?
Żebym zjadł.
Ja tutaj tracę życie i w nią rzucam tymi tasakami, a i...
Jezu, idziemy.
Dobrze. I faktycznie to mi dodaje, to życie co jak trafiłem, to mi to dodaje życia, nice.
No. Uwaga.
O, nice, nice, nice. Ale lagi mnie zjadą. Coś dzisiaj mam lagi.
Jezu, już nas jadą.
A jeszcze zamiast WW trafić, to trafiłem ją. Boże, jakie lagi, sorki. Ludzie, sorry za lagi. Nie wiem, co tak laguje.
Mundo chodzić gdzie chcieć!
Nie wiem. Oh my god.
Kurde,
What the lagi.
mogliśmy iść na bota.
No co ty. Ale wtedy oni by nie ogarnęli.
Nie wiem.
Ojo.
Ich mózg by jeszcze się nie stegował.
No co ty.
Widzisz, takie kombo.
Ale dobrzy są, atakują agresywnie dosyć.
Mundo iść tędy!
Trochę ich boję. Wydają się na takich dobrze grających, albo zbyt pewnych siebie. Albo są za dobrze grający, albo zbyt pewni siebie.
Egzekucja.
Mundo dla ciebie za silny!
A nie First Blood? A nie, to wie, że ją rozwaliła.
No ja wierzę.
Jak ona jest głupia, omg. Szczęście, że to nie nasza drużyna ją.
No dobra, czekaj. 2, 4. Czekaj.
Mundo chodzić gdzie chcieć!
Ping! Podchodzę, zatrudnię kostki i uciekam.
Podchodzę, tasek i uciekam. <laughs> Kurde, Jezu, czemu mi tak skaczą FPS-y? Fapsy. Fapsy, nie skakajcie mi tak, ta. O, Mundo. Mundo tasak.
Ja.
Czemu? A ja w ogóle wczoraj coś ogarnąłem, ale to ci powiem po odcinku, żeby widzowie nie wiedzieli heheszki. No jo, FPS-y, wróćcie.
Mundo iść tędy.
Fapsy. No, wracajcie mi fapsy.
Pierwsza krew.
First blood.
First Blood.
First blood, ziom. Ten danka. No jo, czemu mi te FPS-y skaczą?
Wiem. Fiora ma trzeci, tak.
Boże, sorki za lagi. O, naprawiło się. My też mamy trzeci, więc nie wiem, czego chcesz. Ale sam na sam nie ma z nami szans, tyle ci powiem. Sam na nas dwóch, o, w takim sensie, w takim tłumaczeniu.
Mundo iść tędy.
Boże! Czemu mam lagi, jak biorę potki? Nie rozumiem.
Jedzie. O, WW przed nami dał, jak miło. To SS.
No to napisz SS, żeby nie było.
Iść tędy.
No siemanko, jesteśmy już z powrotem. O lol, jakie lagi, nie. O, już ogarnęły. Lagi, no, już jesteście dobre. W sensie dobre lagi, nie ma czegoś takiego, ale nie ma lagów, o to chodziło. Op! Op! Bijemy ją! Dawaj ją! A mi deda!
Sojusznik pokonany.
No, mam deda.
Ale ona ma mieć.
Udało ci się zabić wroga.
Ona jest głupia. A czemu nam się dwóch najlepszych trafiło?
Za jedna.
A to nie przez potki, bo teraz wziąłem potkę i znowu mi laguje. No to jest jakieś chamskie, co? Nie uważasz tak, nieprawdaż?
Przeciwnik pokonany.
Nieprawdaż?
Nie ma.
To nie, nieprawda, bo...
Nie ma.
Opad.
No on też mądry jest.
Opad. Ten w ogóle jest jakiś głupi, jak on mnie będzie gonił tak daleko pod wieżaż.
Zostałeś pokonany.
Kurde, nie, no jeszcze to tempo wieża go nie była. O lol, ja miałem takiego laga, omg.
OMG, OMG. OMG, OMG.
Poczekaj sobie chwileczkę, poczekasz na mnie chwileczkę, ja sobie kupię pasa z giganta, pasa.
Przeciwnik pokonany.
Poczekasz na mnie 10 sekund, nawet mniej ją.
Przeciwnik pokonany.
No, szybciej, szybciej pas giganta. Dobra.
Mundo iść tędy.
Który oni mają poziom? O lol.
Szósty.
A ja mam piąty. Jak oni się na ciebie rzucą ze specjali, to masz deda, wiesz o tym, nie? Zabij go, zabij go! Dawaj! Wieżyczka, wieżyczka! No i ma deda. Dobrze, dobrze ma deda. No.
Przeciwnik pokonany.
Cofnij się lepiej. Chyba że masz potki.
Tak.
Chyba że masz potki.
I nie no. Cofnę się lepiej.
A tak w ogóle, bo ja nie ogarniam, szybko się idzie pod AD, nie?
No. Pod szybkość ataku i na przykład pod damage, żeby tak wiesz.
No. O lol, tylko my nie mamy doranów. O lol, tylko my nie jesteśmy mage'ami, ale jaja, hej. Ej, gdzie jest Fiora? SS. O. <laughs> Re. Hej, to było jeszcze re. Gdzie jest Fiora? SS. Re.
Ale tak my ich ciśniemy, no.
No, nawet mamy przewagę, powiem ci. Wygrywamy to. Użyli na to ktoś specjala, bo ja się ich boję szczerze, jak mają ten specjal.
W ultimate'a.
Okej, dobra. To WW się chyba co minutę to restartuje, więc nie ma problemu. Mamy chwilę.
Pamiętam, że Fiora ma ultimate'a.
Przeciwnik pokonany.
No wiem, ja się boję tam podejść, bo jak ona ma specjal, a jest pod turetem, to jest nie do zabicia.
Tak właśnie.
<coughs>
Taki prokoksu przeszedł.
No, przyszedł WW. Ale już i Fiora, i oni mają deda. Wszyscy na tej linii chyba mają staty 1-1. A nie, dobra, ty masz 1-1-1.
No.
Więc elo. Kurde, nie trafiłem go tasaczkiem. Napisz SS. Napisz SS. Ot.
To jest...
SS.
Jezu, gonimy!
Co ta Nidala robi? Czemu ona się nie cofa? Chyba nie wie, co to SS. Dobra, nie, chodź! Spuszymy im ten wieżyczkę. Dobra, dawaj go! Dawaj ją! Ultimate użyła!
Ła,
Biją, biją!
Mundo iść tędy.
Przeciwnik pokonany.
Mój specjal! Mój specjal!
no, teraz go!
Jest, mój specjal działa! Opan! Rzucam! O, bije, bije, bije! Szel tego! No, dobrze.
Zostałeś pokonany. Seryjny zabójca.
Trochę to było beznadziejne, ale okej.
Ja w ogóle many nie miałem. Ulti użyłem.
Boże, ja się tam jeszcze rzuciłem i ta Nidala mi jeszcze sksuła, bo nie chciała walczyć, nie tylko to olała i czekała, aż ja zabiję. Idź już na górę, nie?
Ja już... Dobra, ja fajnie.
Na topa, jeju.
Mundo chodzić gdzie chcieć.
Przepraszam. Jezu, ale do dupki stateczki. A chudemu jak idzie, chudemu idzie ładnie. W sensie też beznadziejnie, ale lepiej. Bo ma jednego deda mniej i jednego killa więcej.
No ja, jestem fajny. <laughs>
Tylko że jedną asystę masz z czego, że ja się poświęciłem praktycznie, a tak byście nie zdobyli tego jednego killa. Więc możecie mi podziękować.
Oj tam.
Jest tam ktoś? Okej, dzięki.
Mundo chodzić gdzie chcieć.
To nice. Możemy pojechać. Hop. Szybko! No nie, i nafidowałeś go. On teraz ma szósty, siódmy już.
Kogo? Kogo zafidowałem?
Dawaj, chodź! Trzeba pocisnąć wieżę teraz troszeczkę. No nie, no to też mi jecha nie wierzy, nie? Czekaj, czekaj, trzeba go odciągnąć kawałeczek. A ja mam znowu specjal i ja mogę się tak leczyć i leczyć i leczyć i leczyć i siemanko.
Zniszczono twoją wieżę.
Where? Jaka taka ta jest nubem?
Spustoszenie!
W sensie ta nasza Nidala. A jeszcze będzie miała dedat katy. Nie, dobra, ogarnęła.
Trupy!
Weź, postaw jeszcze więcej tych wieżyczek.
Kurde, jak minionki podejdą, to będzie waliło w to.
Mundo chodzić gdzie chcieć.
Chodź. Chodź, te wieżyczki zrobią swoje. W każdym razie jak wejdą do krzaków, to będzie... O, dawaj go, dawaj go! Jest nasz, jest nasz, jest nasz. O pan! Dobra.
Nie mam.
Pojechaliśmy go troszeczkę.
A wiesz, zdechłe. Zdechły.
Miażdżyć.
Wierzę.
Nieważne, ważne, że go zajechaliśmy troszeczkę i pewnie albo użyje potek, albo się cofnie. Potek nie ma, czyli się cofnie.
To oby to... Oby.
No i teraz trzeba szybciutko pojechać wieżę, bo Fiora pewnie jeszcze zaraz przyjdzie. O pan. Postaw wieżyczkę jak możesz. A twoje wieżyczki biją wieżę?
Nie, one... No chyba tak, nie wiem.
Też nie wiem właśnie. Też mnie to zawsze intrygowało, czy biją, czy nie biją. Bo Heimerdingerowa biją.
To może...
Akurat go mam.
Próbujemy, to próbujemy.
O lol, ale ładnie teraz mi te FPS-y nie skaczą. Nice.
Nie, nie biją. Nie biją, sam widzisz.
Dla ciebie za silny.
Szajs. No to jednak Heimerdingerowa są nie tak najgorsze.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No ale krzakowe są trochę ten.
No troszeczkę. No bo biją też wrogów, to też jest coś.
No, ale są niewidzialni czasami.
Tam są, tam są, tam są, patrz, patrz, tam są, tam są. Są tam.
I Fiora tam jest.
O, rzuciłem ją tasaczkiem. Czekaj, czekaj, bierzemy ich tak odległościowo, nie? Ty, ja rzucam tasaczkiem. I tak po kolei. O, nice, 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 nice. O pan. Ale kogoś trzeba zabić, dawaj ją. Dobra, ona ma mi dyda, ona ma mi dyda, powiem ci tyle. Tylko tyle mnie obchodzi.
Udało ci się zabić wroga.
Lub.
Sojusznik pokonany.
Nice. Haha, dwóch zajechaliśmy.
Dwa trupy.
Ekstremality. Nie cofaj się! Teraz trzeba szybko pojechać
Seryjny
Mam potę jeszcze.
wieżę, o to chodziło.
zabójca.
Mam jeszcze jedną potę.
Postaw wieżyczki, żeby lały te minionki, żeby te minionki nie biły naszych minionków.
Ej, dobra, spoko. Może być?
Może być. Ekstra. Jeszcze pojedziemy drugą wieżę, bo jesteśmy koksami. Dobra, pojedziemy na stopę, bo oni nawet nie odżyli. Dobra, Fiora już odżyła, ale i tak będzie miała, nie zdąży.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
I dobrze. I chodź na reda. I się cofniemy.
I po blue mi się przyda.
Spoczko. To najpierw mi reda, co? Postaw wieżyczki. Dydzianki.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Że to wali w niemiecku wali.
Pomóż mi troszeczkę.
Może być?
No, dzięki.
Czy jeszcze ci powiem? O, walnę jeszcze raz.
Styknie, nie rób.
Chodzić gdzie chcieć.
Okej, to chodź zaraz to moje blue. No, chyba ci się nie przyda.
Nie, mi się nie... Nie, no w sumie przydało się, bo to zmniejsza ten, nie? Wiesz, to czekanie na to.
Ale mi się bardziej chyba przyda, bo mi jeszcze blue.
No wiem, że to by się bardziej przydało. A ten WW jeszcze stoi tam pod tą wieżą i defuje. Myślę, że my tam przyjdziemy. A my sobie tutaj robimy kolorki.
W ogóle się chyba nie cofiemy, nie? Tak mi się wydaje.
No nie, teraz nie.
Nie no, ja mam już na maksa ulepszony tasak, to wiesz, możemy teraz trochę po... Znaczy, o!
Dobra, dzięki.
Sorry!
Masz blue. To chodź na ich blue.
No spoczko. To poczekaj, ja mam trochę mało życia, to użyję specjala, żeby mi się naładowało.
Tak będzie małą dżunglę. Małą dżunglę zrobimy.
No małą dżunglę. Trochę małą, wielką. To chodź jeszcze tobie damy reda.
Nie, ja nie chcę reda, nie.
Okej, żeby nie tracić czasu, nie? W sumie możemy dragona zrobić.
Ale nie, najpierw blue, bo ja bez blue to co to jest?
Dobra. Ej, chodź zrobimy inganka, chodź zrobimy inganka.
Ciutko.
Ganek.
Aha.
I ta wieża, patrz, patrz ile ta wieża ma życia, ej patrz.
Tak.
Możemy ją... A nie, to jest nasza, okej. Aha, dobra, oni tam są. Nice. Nie spodziewałem się tego. Pomagam już, nie bój się.
Proszę.
Dawaj ich.
Dobra, spokojnie.
Dobrze, dobry gang wyszedł.
Seryjny zabójca.
Powiem ci tyle. Wyszedł dobry gang, tyle ci powiem. Opan! Opan! Dobra, chodź.
Seryjny zabójca.
Dobra, chodź po blue.
Niech na mnie dziękują. Ej, dwóch, to jest jakby dwóch dżunglerów wbiło. Chodź, zrobimy ci blue i idziemy na mida zrobić ganka.
Dobra, czekaj.
<coughs>
Ej, od tyłu może go będę walił.
Dobra, już go bij sam. Jak on cię sksuje, no dobra. Dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją, patrz, patrz, patrz.
Czekaj.
O pan.
Nie mogę.
Dobra, jest głupie, jest głupie, jest głupie, rzuciło się na nas.
Koniec serii.
O pan, o pan.
No i stracone.
Dobra, ale ona ma ode mnie już deda. I to jest jeszcze Wayne, ej!
Pustoszenie.
Help me with Wayne. But Wayne is very newbie. And lucky. O pan.
Wayne, spokojnie zabijesz Wayne, pa ile ma życia ile ona.
Haha, ja Wayne rzucam z tych tasaków jak...
Zabijesz ją spokojnie, ale...
Nie zabiję, o to chodzi, że nie zabiję, bo tu jeszcze jest WW.
No zabijesz, patrz.
Nie zabiję. Chyba żeby podeszła pod wieżę, dobra, jest głupia. Madeda, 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 madeda. Kurde kata! Temba kata!
Koniec serii.
No i co? No i zabiłem sobie.
Siła ta demacja jeszcze, jaki laker.
No co ty to Lux grasz 10 razy lepiej. Ale ich feedujemy, no nie mogę.
No coś ty.
Szako, idź na topa, szybciutko, szybciutko.
Fidluję, bum.
Bo patrz jaka jest różnica pomiędzy... Nie no, ale wiedziałem, że tylko mnie będziemy ogarniać. Dobra, nie, mid jest jeszcze jakiś w miarę ogarnięty. A na bocie się dzieje magia. I na topa miałeś iść, ziomeczku.
Nie no dobra, spoko, ja tu. Mogę podeszłować wszystko.
Ja wejmę sobie poteczkę jedną. I cisnę.
Mundo iść tędy.
Maga świat!
Przeciwnik pokonany.
Ładnie.
Koniec serii.
Chodź, chodź, nie fiory zawierzę człowieku, ogarnij. Tylko bot jest taki. Ej, nie no, wszystko jest okej.
Ja co ja robię, ej?
Ej, to poczekaj, to ja tam pójdę na tego bota i spuszujemy wieżę, bo ja mogę nawet przytankować jej. Mam już Wanmogę jednego. A ile ona ma życia? 1000, no. No spokojnie, no moje 10 hitów, a jak ty mi jeszcze...
Przeciwnik pokonany.
Gdzie są ci KS-y? C, G, D, T, Board. KS.
Sorry, dobra. Pan mi przeprosił.
Jezu, ja sobie wezmę niezły ten masochizm i... Chodź, nawet możemy przytankować tą wieżę, czekaj, czekaj. Czekaj tylko na mnie. Ej, ta kata ci robi backdoora.
Ty.
A ja jej zrobię, heheszki. Uciekaj, a ja jej zrobię backdoora. Powstrzymaj ją, żeby nie mogła!
Sojusznik pokonany.
No masz. No i teraz masz prostą drogę.
Wiem przecież.
Udało ci się zabić wroga.
Jezu, jaki ten jest beznadziejny! Omg, z nim się nie da pracować. OMG, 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 OMG. OMG, OMG, OMG! Jaka beznadziejna ta demacja od niej.
Jezu!
Udało ci się zabić wroga.
Ona nie umie trafiać tą demacją, jest jakaś chora. Dobra, wali mnie to, idę przytankować tę wieżę.
Trafiła, tylko że jest tak.
Dobra, nie, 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 bo jest WW i jeszcze Fiora to.
Ale...
Jednak mnie też.
Trafiła, ale...
Ty, ale cały team tutaj jest, omg. Dobra, ona teraz tak jakby lekko stankowała.
A to... A skoro nie sobie tutaj kończę.
I dawaj, a ten Singed chce się do nas upodobnić i wszędzie gankować. Grać nie umie. Oni chodzą za nami, bo myślą, że my jesteśmy świetni. Bo jesteśmy. W porównaniu do nich tak. Mi tureta, bo to najważniejsze. No nie! Dobra, zniszczyliśmy tego tureta.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Okej. I to już jest wygrany mecz, tyle ci powiem.
No coś ty, bo my...
Bo my gramy.
No...
<laughs>
Poddali się, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Nie. No, czekaj, czekaj, to dopiero jak będzie win! Da. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Zwycięstwo!
Ja się z wami żegnam.